Pole Mokotowskie. Park właściwie w samym centrum miasta. Właśnie rozpoczęły się konsultacje społeczne dotyczące zagospodarowania tego stołecznego parku. Opinie mieszkańców zbierane będą w trzech etapach. Pierwszym punktem konsultacji był dzień otwarty. Odbyły się wtedy dwa spotkania panelowe. Pomysły mieszkańców, jak ma być zagospodarowane pole, jakie funkcje powinny być realizowane w tym parku, a to teren odzyskany po bazie MPO, zgłaszać będzie można podczas warsztatów kreatywnych. Pierwsze już 20 czerwca w Bibliotece Narodowej. Na Placu Ormiańskim, na Sadybie, konsultacje społeczne dotyczące uwag do projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru tzw. Sadybianki. Dwudniowe konsultacje zorganizowano w ramach festiwalu Otwarte Ogrody 2015. Wśród wielu akcji i atrakcji pieski z Sadyby na start, czyli wybory psiego ambasadora tego obszaru. Jak widać, konkurs nie był najłatwiejszy. Trzeba było pokazać, na co stać psy oraz ich najlepszych przyjaciół. I to w upale. Oczywiście był także sportowy bufet. Kiedy kurtyna poszła w górę, dawno niewidziana, niezwykle realistyczna scenografia zrobiła wrażenie.
Czoło mi jeszcze całe wstydem płonie za tego starca.
W Teatrze Powszechnym premiera prasowa komedii Fantazy Juliusza Słowackiego, komedii o miłości, zdradzie, pieniądzach, arystokracji, zmianie pokoleniowej, komedii niewydanej za życia autora. Tradycyjny sposób potraktowania tekstu, przesłanie artystycznego wieszcza w nowoczesnym teatrze. Reżyseria Michał Zadara. Premiera 19 czerwca. Galeria plenerowa, czyli ogrodzenie Łazienek. Właśnie pojawiają się na nim nowe obrazy. Po raz czwarty wystawa z cyklu Plakat Kulturalny. Tym razem ponad 120 prac wybitnych meksykańskich artystów Benita Cabañasa i Germána Montalvo.
Plakat to syntetyczne spojrzenie na świat stawiające pytania, zdaniem Cabañasa, czy też będące czystą poezją, według Montalvo. Wspaniały świat plakatów, które można oglądać do 12 sierpnia. Do 9. biegu Ursynowa Ruch po zdrowie przygotowało się 2400 biegaczy. Był upał, ale wszyscy dzielnie pobiegli. 5-kilometrowy dystans aleją Ken to tradycyjnie już otwarte mistrzostwa Polski w biegu ulicznym na tym dystansie. Startowała zatem polska czołówka i solidna grupa amatorów. Zwyciężył Artur Kozłowski z Sieradza, wśród pań Dominika Nowakowska. Ale medale były dla wszystkich.
www.um.warszawa.pl.